Witajcie, drodzy bracia i siostry. Witajcie, drodzy przyjaciele zboru Filadelfia. Cieszę się po raz kolejny, że mogę gościć w waszych domach. Dzisiaj chciałbym wymalować przed wami kolejny obraz Kościoła. Zatytułowałem go Kościół jest filarem prawdy. Aby zrozumieć głębię tego obrazu, musimy przyjrzeć się bliżej procesowi, który miał miejsce przed ukrzyżowaniem Jezusa Chrystusa. Oto Jezus stoi przed Piłatem, oskarżony o różne przestępstwa. Kim jest ten, który go sądził? Urzędnik rzymski, mąż, ojciec, ale na pewno grzesznik. Kim jest ten, który stoi przed majestatem rzymskiego prawa? W liście do Kolosan czytamy: On, czyli Jezus, jest obrazem Boga niewidzialnego, pierworodnym wszelkiego stworzenia, ponieważ w Nim zostało stworzone wszystko, co jest na niebie i na ziemi, rzeczy widzialne i niewidzialne, czy to trony, czy panowania, czy nadziemskie władze, zwierzchności. Wszystko przez Niego i dla Niego zostało stworzone. Drodzy, to najbardziej dziwny i niedorzeczny proces w historii ludzkości. Oto bezbożny człowiek sądzi świętego Boga. Jak przed chwileczką czytaliśmy, przyczynę wszelkiego stworzenia, tego, w którym wszystko zostało stworzone. To wszystko przez Niego i dla Niego zostało stworzone. Łącznie z Piłatem, który siedzi na krześle sędziowskim i go sądzi. Patrzę na to wydarzenie i zadaję sobie pytanie, czy nie powinno być na odwrót? Czy nie Jezus powinien siedzieć na krześle sędziowskim, a Piłat stać w pokorze, oczekując miłosierdzia od naszego Pana? Ale Jezus stoi przed Piłatem i nie broni się, bo wie, że to mu wszystko musi się wydarzyć. W tych okolicznościach, w czasie przesłuchania, Jezus wypowiedział do Piłata słowa, które mnie osobiście głęboko zastanowiły. Powiedział tak: ja na to przyszedłem na świat, aby dać świadectwo prawdzie.
Co oznaczają te słowa? O jakim świadectwie mówi Jezus? Kiedy popatrzymy na dwa największe oskarżenia przeciwko Jezusowi, a są nim to, że nazywał się królem, że czynił się Bogiem, słowa, które wypowiedział, nabierają znaczenia. Czy Jezus miał ukrywać to, że jest królem królów, kiedy chodził po tej ziemi? Czy miał ukrywać to, że jest Bogiem? Nie. On był sobą. Swoją postawą, służbą dał świadectwo, że jest żywym Bogiem, kochającym człowieka. Poruszające jest to, co powiedział w jednym, w jednym z momentów. Powiedział tak: kto mnie widzi, widzi tego, który mnie posłał. Widzi Ojca, który jest w niebie. Był świadectwem Boga, Ojca. Drodzy, kiedy Jezus chodził po tej ziemi, czytaliśmy, że dał świadectwo prawdzie. A co obecnie? W jaki sposób świat obecnie otrzymuje świadectwo prawdy? Czy otrzymuje to świadectwo prawdy? W liście do Tymoteusza czytamy takie ciekawe słowa. Paweł napisał tak: gdyby jednak przyjście moje się odwlokło, to masz wiedzieć, Tymoteuszu, jak należy postępować w domu Bożym, który jest Kościołem Boga żywego i teraz uwaga, filarem i podwaliną prawdy. Filarem. Filar, co to takiego? Pozwólcie, że użyję ilustracji. Myślę, każdy z nas podróżował autostradą i od czasu do czasu przejeżdżamy pod wiaduktem. Jest ich wiele, jadąc chociażby nad morze, możemy zaliczyć ich bardzo wiele. Każdy wiadukt posiada filar. Ten filar jest pod wiaduktem umieszczony pomiędzy dwoma pasami jezdnymi. Podtrzymuje wiadukt. Kościół jest filarem. Kościół nie jest prawdą. Jezus powiedział o sobie: ja jestem prawdą. A Kościół jest tym filarem, który niesie prawdę.
Co Kościół powinien czynić jako filar prawdy? Myślę, że to jest ważne pytanie. I chciałbym teraz zwrócić uwagę na takie trzy aspekty. Po pierwsze, Boże Słowo zachęca Kościół jako filar, aby modlił się o wszystkich ludzi. Czytamy w tym samym liście do Tymoteusza, że Bóg chce, Bóg pragnie, aby wszyscy ludzie byli zbawieni i przyszli do poznania prawdy. Te słowa zostały napisane w, właśnie w kontekście modlitwy. Tam troszeczkę wcześniej Paweł zachęca wszystkich, aby się modlili. Bóg pragnie, aby ludzie byli zbawieni i doszli do poznania prawdy. Po drugie, Boże Słowo zachęca nas do modlitwy o tych, którzy dają świadectwo prawdzie, czyli są na pierwszej linii frontu. W liście do Kolosan czytamy: módlcie się za nas, aby Bóg otworzył nam drzwi dla słowa w celu głoszenia tajemnicy Chrystusowej. Aby otworzył drzwi. Czasami słyszymy niezadowolenie, zniechęcenie. Ktoś mówi, a dzisiaj Kościół nie rozwija się, tak mało ludzi się nawraca, świat nie jest zainteresowany Ewangelią. Możemy słyszeć wiele takich krytycznych uwag. Ale kiedy dzisiaj patrzyłem na to słowo, zadałem sobie pytanie, a może Kościół nie modli się, albo za mało modli się, albo nie prosi Boga, aby otworzył drzwi dla Słowa Bożego. Bo przecież znamy to słowo, że jeśli Bóg otworzy, to któż to zamknie? A jeśli Bóg zamknie, to któż to otworzy? A więc to jest kolejny aspekt, abyśmy modlili się o to, aby Bóg otworzył drzwi. W czwartym wersecie Paweł napisał, abym ją, czyli Ewangelię, obwieścił jak powinienem. Jest to kolejny powód do modlitwy. Aby Ewangelia była głoszona we właściwy sposób. To znaczy, aby była głoszona pełna Ewangelia. Aby ona była głoszona w mocy Bożej. Aby ona była głoszona z autorytetem, który otrzymaliśmy w Jezusie Chrystusie.
Zapewne dobrą rzeczą jest modlić się o robotników, tak jak Pan Jezus zachęcał apostołów. Módlcie się o robotników, bo żniwo wielkie. Dzisiaj mamy wielkie żniwo i Kościół powinien modlić się o robotników, aby Bóg wypchnął na żniwo. I wreszcie trzeci aspekt, modlić się. Boże Słowo zachęca nas do tego, abyśmy się modlili, abym ja i ty był filarem prawdy dla otoczenia, w którym żyjemy. W liście do Efezjan czytamy piękną modlitwę zapisaną przez Pawła. Nie przestaję dziękować za was, pisze Paweł, i wspominać was w modlitwach moich, aby Bóg Pana Jezusa Chrystusa, Ojciec chwały, dał wam ducha mądrości i objawienia ku poznaniu Jego i oświecił oczy serca waszego, abyście wiedzieli, jaka jest nadzieja, do której was powołał i jakie bogactwo chwały jest udziałem świętych w dziedzictwie Jego. I jak nadzwyczajna jest wielkość mocy Jego wobec nas, którzy wierzymy. O co tak naprawdę Paweł się modli? Abym ja i ty był filarem prawdy, aby Chrystus był widoczny w moim i twoim codziennym życiu. Pozostaje zadać pytania, czy modlę się o wszystkich ludzi, aby doszli do poznania prawdy? Czy modlę się, aby Bóg otworzył drzwi dla Ewangelii? Czy modlę się o to, aby Ewangelia była zwiastowana we właściwy sposób? Czy wreszcie modlę się o to, abym był filarem prawdy w swoim środowisku? Kiedy rozmyślam nad tym tematem, tym obrazem Kościoła, mam wrażenie, że Kościół niesie wielką odpowiedzialność. To On jest tym filarem prawdy w tym upadłym i zagubionym świecie. Dlatego, drodzy bracia i siostry, niektórzy z nas mamy wiele czasu, siedzimy w domach, można się nudzić, można coś tam oglądać, można coś poczytać, ale możesz znaleźć sobie gdzieś kącik i modlić się. Jest wielu ludzi.
którzy potrzebują Jezusa Chrystusa. I twoje modlitwy docierają do Boga. I Bóg odpowiada na te modlitwy. I może się okazać, kiedy się zgromadzimy, że w naszej społeczności pojawią się nowi ludzie, którzy zakochali się w naszym Panu i którzy pragną być częścią naszej społeczności. I powodem może być to, że miałeś czas, aby się modlić o to. Drodzy, niech was Bóg błogosławi. Niechaj Jego miłość, radość, pokój wypełni wasze serca. Wypełni was cierpliwością, abyśmy mogli wszyscy przejść przez ten trudny czas. A wierzę, że za nim jest wielkie błogosławieństwo dla naszej społeczności, dla nas osobiście. Niech was Bóg błogosławi. Amen.